Sława Jezusu Chrystu. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywałby, jako miał iść dalej. Lecz przymusili go mówiąc: Zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo. Połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: Czyż serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? Jezus żyje. Za każdym razem, gdy zbieramy się wokół stołu, wokół ołtarza i sprawujemy najświętszą ofiarę, Eucharystię, mamy to doświadczenie Boga obecnego razem z nami. W Kościele Wschodnim, przed dzień Bożego Narodzenia, śpiewamy hymn: Z nami Bóg, zrozumcie, narody, i pokoście się, bo z nami Bóg. Czasami mamy wrażenie, że nasze chrześcijaństwo i w ogóle nasza wiara to jest swego rodzaju zlepek i zbiór. Różnego rodzaju przedsięwzięć, tradycji, które nie mają za bardzo dużego odniesienia do naszej codzienności. Jednak to prawda o żywym Chrystusie jest tą, która ożywia każdego z nas, która pozwala nam mieć nadzieję na to, że nasze życie ma sens, że każde dobre dzieło, które zaczynamy, które kontynuujemy i które kończymy, jest natchnione Bogiem. Wielki świadek wiary Kościoła grecko-katolickiego patriarcha Józef Slipej, będąc na zasłaniu 18 lat w roku 1958, z dalekiej Syberii pisał list do swoich wiernych pokrzepiających w tych trudnych dniach, latach wypróbowania przez władze komunistyczne. Tytuł tego listu Wylko, obażajcie, wielkich rzeczy pragnijcie. A pragnąć wielkich rzeczy można tylko i wyłącznie z Jezusem Chrystusem. I w tym liście pisze każde dobre dzieło, które robicie, ma w sobie ziarno tego wielkiego pragnienia, obecności Boga w naszym życiu. Jezus Chrystus spotykając się z uczniami w drodze do Emaus, wyjaśnia Im. Każdy moment pisma, który dotyczy Jego osoby, dotyczy Jego obecności w świecie. Był czas, gdy przychodzili proroko, prorocy i mówili o tym Bogu, który tęskni za człowiekiem, który się zgubił. Ale gdy nastała pełnia czasu, Bóg sam przyszedł do tego człowieka, przyszedł w Bożym Narodzeniu i pozostał w świętej Eucharystii, pozostał właśnie w tym uobecnieniu siebie. Pod postaciami chleba i wina. I to jest żywy Chrystus. To nie jest tylko chleb, to nie jest tylko wino, które możemy jeść każdego dnia, ale to jest ta wyjątkowa obecność Boga wśród nas. Jeżeli zrozumiemy tę kwestię obecności Boga w tym wyjątkowym momencie Eucharystii, liturgii świętej, zrozumiemy też każdy dzień naszego życia. Bo nie jest możliwe, być wierzącym, być chrześcijaninem, chodzić po świecie i mówić tak ja jestem ochrzczony, ja jestem chrześcijaninem, a nie brać udziału w życiu Jezusa Chrystusa, nie brać udziału w liturgii, w eucharystii. Bo to jest tak jak pozbawienie siebie dostępu do wody życia. Gdy idziemy na pustynię, chcemy mieć dostęp do wody, bo ona jest życiem. Tak samo gdy żyjemy na pustyni tego świata, bo świat jest pusty, pozbawiony bardzo wielu rzeczy. W takim sensie, że nie dba o dobro człowieka te w tym najważniejszym wymiarze duchowym, ale dba o to, żeby było dla niego dobrze, tu i teraz. Nie myśli o tym, co będzie potem, gdy z tego świata odejdziemy, a Ameryki znik nas nie odkrywa, mówiąc, że wszyscy umrzemy, umrzemy i staniemy przed Panem Bogiem. I teraz, jeżeli w tym życiu, tu na tej ziemi, nie jest nam po drodze z żywym Chrystusem, to czy będzie nam po drodze z żywym Chrystusem w Królestwie Niebieskim? Ewangelia, która mówi o spotkaniu uczniów w drodze do Emaus, o spotkaniu z Jezusem Chrystusem w Eucharystii, to jest Ewangelia przede wszystkim nadziei, Ewangelia życia. Niech to Słowo, i ta obecność Jezusa Chrystusa będzie dla nas nadzieją życia. Tu i teraz, ale także w tym życiu wiecznym, w tym do którego zmierzamy wraz z Jezusem Chrystusem obecnym w Eucharystii, bo On jest życiem. On jest obecny wśród nas. A my mamy zadanie, my jako chrześcijanie, każdy z nas, uobecnić tego żywego Chrystusa i pokazać go dla świata, bo On jest drogą, prawdą i życiem.